No i tutaj znajduje się zainstalowany węzeł ciepła, który przekazuje <clears throat> energię na całe nasze pomieszczenie.
Bardzo jesteśmy zadowoleni obecnie z tego, że mogliśmy przenieść się na miejską sieć ciepłowniczą. Dlatego, że jak Państwo na pewno zauważyliście, sama obsługa tego węzła jest bardzo prosta, komfort w mieszkaniach jest świetny. I kwoty opłat też nie są takie wygórowane. Wliczając to, że z węglem jeszcze wiąże się transport, wiąże się palenie w piecu, wiążą się również wydatki z remontami częstszymi, koniecznymi, z uwagi na to, że to jednak nie tylko na zewnątrz dymi i pyli, ale również brudzi wewnątrz.
W tej chwili mogę wyjść sobie żoną, czy na spacer, czy do rodziny pojechać i sobie lekutko nastawiam ten aparacik, który mi daje wielką radość, to znaczy, że i ciepło, i woda gorąca, żona nie musi się martwić, bo tak spędziła lata na Syberii, te ręce takie sfatygowane. A teraz no, sama radość, mówi, nareszcie mam, mówi, że mogę w ciepłej wodzie pomywać.
Czyste powietrze w Gdyni nie byłoby dostępne dla mieszkańców Gdyni, gdyby nie właśnie takie miejsca, gdzie się teraz znajdujemy. Znajdujemy się na byłych ogródkach działkowych, gdzie powstają nowe domy, ale również powstają takie inwestycje, jak chociażby za moimi plecami. W tym właśnie domu mieszka 5 rodzin, które zdecydowało się na wymianę 5 pieców i dzięki temu mają teraz cały czas dostęp do ciepłej wody, mają cały czas ciepło, mogą sobie to regulować systemem komputerowym, natomiast przede wszystkim udało nam się pozbyć tych 5 pieców, które bardzo mocno szkodziły powietrzu w Gdyni.
Człowiek gdzieś wyjechał, to musiał lecieć szybko, bo o 5 ciotka pali o 15, dziadek o 16, a my o 17 rozpalaliśmy, żeby jeden drugiemu tego nie kolidował się z tym dymem. Teraz przychodzimy do domu, cieplutko jest, wygodnie, no i fantastycznie. Powietrze całkiem inne jest, w ogóle jest, czuję się, że już można oddychać swobodnie.
Jakość życia Gdynian to strategia miasta. My się w tą strategię oczywiście wpisujemy i realizujemy już od lat dosyć trudny program i modernizacji, i rozwoju. Wspomniana magistrala, która obejmuje obszar od ulicy Stryjskiej do ulicy Wielkopolskiej, jej pierwszy etap został zrealizowany całkiem niedawno. Udało się przede wszystkim wspólnie z mieszkańcami, z którymi mieliśmy umowy już przyłączeniowe, zrealizować plan dwuskładnikowy. My, magistrala z przyłączami, nasi partnerzy, mieszkańcy zrealizowali węzły ciepłownicze i instalacje u siebie w domkach.